Siemaneczko na kanale ZŁOMERS. Siema wam wszystkim. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się rozbiórką panelu sterowania do kotła gazowego. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Taki panel sterowania prosty, zapewne każdemu znany od kotła gazowego, takiego jakby Junkersa. Były kiedyś takie Junkersy, kotły gazowe w Niemczech, jak jeździłem, to często na takie napotykałem. Także taka skrzyneczka. Patrzymy, co jest w środku, ważyć nie będziemy. Zobaczymy, jaka elektronika się znajduje wewnątrz, jakie dobroci, no i ile idzie na tym zarobić. Policzymy to jako płytki wagowo zielone, czy tam żółto-brązowe, jakie tam będą w środku. I zobaczymy, czy mając taki odpad, gdzieś wam się trafi, czy z pieca, czy piec rozebrać i zostaje taki sterownik. Nie wyrzucajcie. Zajrzymy do środka, zobaczymy, czy to w ogóle się opłaca. Zbieramy płytki i tym podobne. Dobrze, ja nie przedłużając, zapraszam Was na film i zachęcam do subskrypcji kanału. Lecimy z tematem. No dobra, mamy pacjenta na stole. Zobaczymy, co to w środku kryje. Wiem, słuchajcie, będzie to rozbiórka bardzo szybka, bardzo prosta. No ale sterownika jeszcze nie było. Jak pamiętam, na kanale chyba jeszcze nie było. No także co, no zajrzymy do środka, zobaczymy, co tam jest, panie. No tyle, co będziemy wiele gadać. A jo, są śruby, dobra. No to lecimy z tymi. Także, a już przy okazji, słuchajcie, chciałem się odnieść do... Zaraz, czekajcie, odkręcę, to wam powiem. Chciałem się odnieść do jednego komentującego, już zapomniałem, jaki nick to był, ale jeden z widzów napisał mi, że w ostatnim filmie wygląda to tak, jakbym nagrywał to z musu, jakby mi się nie chciało, czy coś w tym stylu. Ale patrząc, słuchajcie, po wcześniejszych komentarzach, bo mi się to wyświetliło, jak w to weszłem, także same negatywne komentarze od tego widza były. No także mu napisałem, znaczy się napisałem, sobie pomyślałem, a powiem mu teraz, jak będzie mnie oglądał, żeby mnie, mam nadzieję, że mnie słyszysz i oglądasz. Także Zapewne i u mnie, i u ciebie są lepsze i gorsze dni. Czy to w pracy, czy to poza pracą. Ja wiem, że się nie przynosi złej energii na ludzi i do pracy, no ale po człowieku to widać. Także nie ma się czego czepiać, kolego. To jest życie po prostu. A jak ta energia ci nie odpowiada na moim kanale, no to dam ci dobrą radę. Odsubskrybuj, idź dalej. No i tyle. A my, słuchajcie, mamy coś takiego. Taka wnętrzność. Jak się chyba nie mylę, zawsze Miedziany mówi z kanału Damian Miedziany, że tutaj chyba sreberko jest w tych czarnych kostkach. No ciekawe. Mamy tutaj, słuchajcie, płytkę, jak się chyba nie mylę, bo wiecie, tu w środku pod spodem może być żółta, żółto-brązowa. Tu mamy zieloną, ale to jest z tych... Nie, zielona jest. Zielona jest, słuchajcie. No co, trafo. Fajne trafo. Czy dużo, czy na bogato? Nie wiem, ocencie w komentarzach. My to zważymy po cenie elektropaki. Odzyskamy tą miedź. Trochę złomu będzie. No i tyle. I kabelków. Lecimy z rozbiórką. Także mówię, że jak się komuś nie podoba, to arrivederci Roma, nie? Ja, słuchajcie, jak ja oglądam coś, czy to jest TikTok, czy obojętnie jaka platforma, coś mi się nie podoba, to bo w ogóle widać w tych ludziach tyle jadu jest, że masakra. Jeszcze na YouTubie zauważyłem, że jest spoko, ale już na tym TikToku, słuchajcie, każdy sobie dopieka tam, dopieka, dopieka, musi swoje 4 grosze wtrącić, jak mu się coś nie podoba. Człowieku, idź dalej, idź dalej, nie zostawiaj tej złej energii za sobą, po cholerę to. To nic i tak nie da. Także tylko się możesz głupim komentarzem i głupim zachowaniem skompromitować, to wszystko. Nic więcej. To ci nic nie da. A zło wraca. Którzy nie mają co robić we własnym życiu i szukają, kurde, rozgłosu gdzieś indziej. Dobra, to mamy. Aha, tu śrubeczki są. Zobaczcie. Słuchajcie, nie robię z tego, nie przewijam tej rozbiórki, bo jest ona i tak dość krótka i banalnie prosta. Także możemy przy tym pogadać.
Dobra, płyteczka odzyskana. Teraz taka mała jeszcze tu była. Cyk. Odcinamy kabelki. Płytka z wyświetlaczem. Z jakimś łącznikiem. Plastik. Sami widzicie. Ja wam pokażę z bliska. No zresztą nie będę pokazywał, bo już widzieliście. Płyteczka. Wyciągamy to trafo. Wiadomo, słuchajcie, taka sprawa. No z tym trafo by była cięższa, nie? Wyjmiemy to trafo, no ale policzymy miedź. To będzie ten. Nie wiem, czy będzie na tyle dużo miedzi, <clears throat> że moja waga to złapie, nie? To jest problem właśnie, bo może być, że nie złapie. Ha, ale mam właśnie, przypomniało mi się. Serdecznie pozdrawiam z kanału Border Collie Monio od Albina waga, także ta waga złapie, fakt. Dobra. To mimo wszystko wyciągamy to trafo, resztę zostawiamy i policzymy tą płytkę jako, nie wiem, pośrednio klasa B. Nie wiem po ile jest, muszę zobaczyć aktualną cenę na elektropace. Także ja usuwam to trafo. Cyk. O, tak myślałem, że wyjdzie. Wyleźć wylazło bezproblemowo. Goła płytka. Tutaj aluminium trzeba usunąć. Dobra. Będziemy rozcinać na płycie. Starym sposobem, słuchajcie. Sami zobaczycie, jak się hałasu nie boję, także nie przeszkadza mi to. Cyk. No i teraz szybka akcja, miedziuszka jest. Teraz mój młoteczek, a jest tutaj, dobra.
Tyle miedziuchy. Szału nie ma, dupy nie urywa. Kosteczki poodcinać, kable odzyskać. Piszcie też w komentarzu, czy lepiej Wam się ogląda odcinki bez przebitek, nieprzyspieszone, cały proces taki rozmawiania, interakcji z Wami, czy po prostu tak jak zawsze robiłem, przebitki z rozbiórki, żeby nie przedłużając. To jest dla mnie ważne, bo będę wiedział przynajmniej, co lepiej się Wam ogląda, będę wiedział, co robić. Także zachęcam do właśnie komentowania tego, co właśnie powiedziałem przed chwilą. Jak zauważyliście, na kanale też nie ma często wyjazdów po złom. Jak już Wam wcześniej mówiłem, jest po prostu okres taki, jaki jest. Czasami się ktoś odezwie, czasami tamten, to wtedy się jedzie na pewniaka. Tutaj widać jakaś płytunia, coś tam zalane, pewnie jakieś trafo czy coś. Jakaś pompka, cholera wie co to jest. Co tutaj mamy, panie? Mocno siedzi dziadostwo. Nie, kurwa, nie lubię takiej dubaniny. Odzyskane. Jakieś gówno małe takie. Dobra. Także co? Mamy złom, mamy płytkę, mamy kabelki. Ja Wam pokażę z lepszej perspektywy. Jak widzicie, kabelki, trochę złomu, trochę płytek i tragicznie mało miedzi. No i co? Podsumowujemy to, ważymy, zobaczymy, czy ta waga złapie, jak nie, to weźmiemy tą małą. Także lecimy. Złom z tego trafo i śrubki. Ten pojemnik niezmiernie mało waży, także jest to z pojemnikiem 200 gram, 60 groszy, 12 groszy za złom dodajemy. No, płyteczki już na wadze, słuchajcie, ja nie wiem, wbiję chyba, jest 10 zł, są różne tam ceny, różne kategorie, B4 chyba 8 zł. Zrobię, słuchajcie, no jeśli tu jest srebro, tak jak widzę po tych tutaj, no to zrobimy to po 10, po środku jakoś i zobaczymy, ile za to dostaniemy. Robimy dyszkę, słuchajcie, 2 zł za te płytki, 200 gram dodajemy.
Kabelki z tego sterownika 100 gramów po 6 zł 60 groszy dodajemy. No także co? A, jeszcze miedziucha. Miedziucha na wadze. Tutaj jakiś taki pobiał, jedna linka się znalazła, także tyle miedzi. 50 gram po 32,70 za miks, jak się nie mylę. Teraz aktualnie nie sprawdzałem jeszcze na metalu, ale ostatnio tak była. Daje nam złoty 64 i uwaga. Także co? Sterownik, słuchajcie, pieca gazowego daje nam 4 zł 36 groszy. Także sami widzicie, 4 zł 36 groszy, dupska nie urywa. Naprawdę jesteśmy bardzo zarobieni. Nieważne, 4,36 do przodu, jak to wy mówicie, i tak jest. Na sterowniku to zawsze prawie 5 zł. Nic się nie marnuje, wraca wszystko do biegu po przetopie, także jest git. Jeśli się podobało, skomentuj, co o tym sądzisz, co o tym myślisz. Będę Ci bardzo wdzięczny. Jestem Ci też wdzięczny za to, że obejrzałeś do końca, jeśli zostałeś do końca. No i co? Na tym kanale ostatnio, jak zauważyliście, nie ma jakichś wielkich przebitek typu jakichś większych kwot z odzysku. No ale o to nie chodzi. Chodzi tu o to, że próbuję się wszystkiego, nawet tych małych rzeczy, malutkich rzeczy, żeby zobaczyć, ile na takich nawet znikomych rzeczach idzie zarobić. Także ja oprócz tego jeszcze mam sporo tematu do obrobienia. Szykuje się sporo odcinków, bo jak Wam zaraz pokażę, tutaj mamy różne tematy, jak widzicie, jakiś monitor od komputera, żelazka, taki głośnik na Bluetooth duży z tym. Tam jakieś jeszcze różności. Oczywiście wiecie, że mam tą paletę na dworzu. Tam też jest trochę tematu. Nawet nie kopałem ostatnio, muszę zobaczyć, co tam będzie, co tam jest. Także jeszcze chciałbym nawiązać do rzeczy, które nie wiem, czy to warto sprzedać. Słuchajcie, taka płytka, kuchenka gazowa, kuchenka, przepraszam, elektryczna, starego typu, z tymi starymi palnikami. W pełni sprawna, przeze mnie wyczyszczona. Dostałem ją na rozbiórkę od widza, serdecznie mu dziękuję. Ja myślę, że może się jeszcze komuś przydać za jakieś grosze, wystawię ją na OLX, może ktoś kupi. Tu taka indukcyjna, też sprawna, także sprawdzona przeze mnie. Resztę tematu to ten telewizor, ten boombox, jak już ostatnio Wam pokazywałem, ta obudowa, normalnie funkielnówka komputera stacjonarnego, w środku płyta główna MSI, mała, I ten boombox, już zniżona cena. Nikt mi nie pisał. No, ktoś mi tam pisał, między jaką kwotą mogę sobie tą liczyć, ile po prostu mogę mniej więcej za to chcieć. No ale wiecie, góry złota nie dostanę, a jakbym chciał teraz wymyślać jakieś kosmiczne ceny, to kto to kupi? Będzie to leżeć, kurzyć się na to i tyle. A mi się przyda hajs, także jak ma u mnie leżeć, no to wolę sprzedać, a rozbierać szkoda, bo to działa. Także co jeszcze? Co jeszcze, panie? Kartony najlepsze, bananówki na wysyłki. Dziękuję jeszcze raz serdecznie mojemu znajomemu z lokalnego sklepu, Przemkowi. Także Przemek, dziękuję Ci. Załatwia mi te kartony, coś mu zawsze tam zostaje, super, cieszę się. To jest naprawdę na paczkomat najlepszy karton bananowy. No i co jeszcze chciałbym rzec, panie? Co jeszcze chciałbym rzec? Brzydka pogoda, na dworzu rozbiórek żadnych nie ma, są gabaryty jeszcze przeze mnie nierozebrane. Ja ostatnio też byłem przeziębiony, także co jeszcze? Tutaj czeka na rozbiórkę. Mi się wydaje, że już prawdopodobnie ona trafi na rozbiórkę, bo mimo to, że ona działa, ona i tak się nie chce sprzedać. Nie ma żadnego kolekcjonera czy tam kogoś, kto lubuje się w tych sprawach. Do tej pory jeszcze nikogo nie znalazłem. Także myślę, że będzie fajny z tego odcinek. Zobaczymy, ile to miedzi da. Były rozbierane już automaty, inne rzeczy. Były też u mnie rozbierane już franie, no ale jeszcze nie prowadziłem kanału, także jestem ciekawy, co z tego da. A taki odcinek wleci dopiero wtedy, gdy z powrotem wrócę do programu zarabiania z reklam, także musicie chwilę poczekać. Myślę, że to już będzie na dniach, koło maksymalnie tygodnia. No i tyle. I co? Jeśli się podobało, czekaj na następne odcinki, skomentuj, co o tym myślisz. Życzę Wam zdrówka, trzymajcie się, cześć.